Dobry, dobry. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści, znaczy w pół do pierwszej. W pół do pierwszej w nocy. Mamy już czwartek, więc uznałem, tak najlepiej zacznę ten dzisiejszy odcinek, bo będzie zajebisty. Nie, jednak nie będzie. Dzień dzisiaj na pewno nie będzie zajebisty. Właśnie wstałem po dwugodzinnym śnie. Jadę do Mara. Powiozę go i ekipę na lotnisko. Na południe Londynu, do Gatwick aż. Lepszego lotniska już nie mogli wybrać, żeby lecieć gdzieś na holiday'a. Jadę na wczasy. Znowu kolejny raz Marek jedzie na wczasy. Zamiast zrobić to tylko wczasy, wczasy i wczasy. Straszne. Dajcie mu znać w komentarzach, co o tym myślicie, żeby wiedział, że te wczasowanie to nie jest dobra rzecz. Trzeba pracować. Ale tak już zupełnie na serio. Tu mam nadzieję, że to przeżyję, bo jest masakra. Dwie godziny czterdzieści w jedną stronę, z powrotem. Trzeba iść do roboty. Będzie kolorowo. Ale to się zaraz dowiecie. Będę wam tutaj na bieżąco relacjonował, co się dzieje. Czy dam radę. Czy mnie nie złamie w połowie drogi, nie pójdę spać w aucie gdzieś. Bo taki też jest. Taki, jak to się mówi, scenariusz. Sorry, że tak ziewam. Scenariusz też wchodzi w grę, że pójdę spać gdzieś po drodze. Dobra, mordeczki. Bo mi się teraz śpieszę, muszę cisnąć. Widzimy się za chwilę. Au. No i jestem już na robocie. Już zeszlifowałem żyrafą wszystkie zaprawki. Dobrze się sprawuje żyrafka. Jakby ktoś się chciał sobie kupić, nie wiem, czy w Polsce dostępna jest Evolution. Ale w Anglii na pewno w Screwfixie za sto czterdzieści czy za sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt chyba funtów. Nie wiem, musiałbym Marka spytać, bo on tam płacił za to. Super robot robi. Te ledy też fajne, bo w poprzedniej nie mieliśmy ledów. <clears throat> Teraz narożniki przelecę i szpalety małym, małą szlifierką. No i co? Trzeba będzie na tamtą stronę przejść. Tam też mam poprawki do szlifowania. Tam też będę wałkiem malował, a tutaj opierdzielę znowu z tego, z pistoletu, z, z agregatu. I tyle będzie z malowania. <clears throat> Potem się wezmę chyba za samo poziom tutaj, zrobić samo poziom, przygotować wszystko już pod listwy yy, Jak się one nazywają? Przypodłogowe, o. Listwy przypodłogowe. I działać dalej. Ale jestem wyrąbany dzisiaj, masakra. Ale nie poddajemy się, lecimy dalej. <clears throat> Kuna, wszędzie ten pył. Dobra, wyszlifowane mam wszystko. Zrobiłem sobie przerwę. Poszedłem usiąść do busa, żeby troszkę porozkminiać, odpocząć. Dostaliśmy maila fajnego od jednego z naszych najwierniejszych chyba oglądających, można powiedzieć, bo ogląda filmy całe do końca. Chociaż nie mówię, że ktoś inny nie ogląda, bo pewnie są tacy, którzy oglądają całe filmy, ale wysłał nam fajnego maila i dał nam do myślenia co do konkursu, żeby to zrobić legalnie, żeby nikt się do nas nie doczepił i żeby osoby, które naprawdę oglądają nasz kanał, mogły wygrać. I myślę, że to będzie super zabawa. Po tym jak to napisał, to naprawdę już się cieszę na tego live'a. I podzielę się z tym, o tym, co, co wymyślił i co, z czym się zgadzam w tym filmie. Więc pozostań, drogi widzu, żeby się dowiedzieć co i jak. To już będzie ostatni update co do tego losowania, co do tych, nie wiem, nagród dla Was. Nie wiem, czy w ogóle można używać takich słów tutaj w tym filmie, bo widzę, że to wychwytuje algorytm i, i blokuje te filmy. Więc zrobię to tak, żeby każdy, kto nasze konto ogląda, wiedział, o co chodzi, żeby algorytm się nie domyślił. Także oglądajcie dalej, bo na koniec tutaj zrobię taki orędzie, zrobię dla Was wszystkich oglądających wiernych fanów, bo w tym losowaniu chodzi o to, żeby wygrała osoba, która naprawdę śledzi nasze filmy i, i wspiera nasz kanał, a nie byle kto, który tam przyjdzie i tylko zostawi napis Messy Builders, żeby wziąć udział. Dobra, tyle. Ciao. Dobra, powtórka z rozrywki. Wszystko pozabezpieczane. Tutaj tak samo. Wszystko oklejone. Tutaj drzwi. Tutaj drzwi. Biorę farbę, mieszam i lecimy z tematem. Trzeba to malować. Dobra, a dla tych, którzy nie wiedzą, takiego właśnie agregatu używamy. To agregat Wagnera. Wagner Control sto pięćdziesiąt się nazywa. Dosyć mały, ale na nasze, na nasze robótki jest idealny. Dużego nie potrzebujemy. Także teraz biorę się, wleję farbę, już tam mam wymieszaną w wiaderku. Wleję tutaj i, i malujemy. Maska na i au.
Salut, bo tutaj widzę, że komentarze wpadają, że plastra się nie, nie szlifuje. I tak, zgadzam się z wami, nie szlifuje się w Anglii. Anglicy nie szlifują plastra, ale my szlifujemy. <clears throat> I będziemy szlifować, bo chcemy mieć lepszy finish niż taki, jak robią Anglicy. Zaraz wam pokażę, o co mi chodziło, jak to wygląda po malowaniu. Dobra, teraz wam to pokażę, jak to wygląda. Może się mi tu makro załączy. Załączy się, czy się nie załączy? Może się nie załączy. Tak to wygląda już po malowaniu. Po szlifowaniu i po malowaniu w życiu takiego finiszu nie uzyskasz na samym plastrze. I możecie mi mówić, co chcecie, majstry, już od dwa tysiące szesnastego roku z tym robię i po prostu wiem, że choćby jaki majster nie był, jak dobrze tego nie robił, to i tak to ciula to wygląda po pomalowaniu. I po szlifowaniu wygląda to o wiele lepiej. A podpinam tutaj pewnego dekoratora, który też się tym zajmuje i prawdopodobnie potwierdzi moje zdanie, bez szlifowania nie da rady, bo jak chcesz osiągnąć lepszy efekt, to musisz wyszlifować. Tyle. Au. Dobra, plan na dzisiaj tutaj jest taki, założyć ten grzejnik. Muszę go przesunąć w tą stronę, bo myśleliśmy, że będzie na środku, dlatego rurki wychodzą tak, ale jednak nie jest na środku. Będzie po tej stronie, bo tu pójdą szafki później, w przyszłości. Dobra, to jest ten grzejnik. Stary grzejnik idzie z powrotem na miejsce. Teraz muszę wziąć i wykręcić to dziadostwo. Stare, stare zaworki. Ała! Ale mi strzeliło w ręce, pewnie to było słychać. Shit. Muszę to wykręcić. Może w końcu skoczyło mi na miejsce, bo mnie boli przedgarstek, <laughs> przedgarstek, nadgarstek. Dobra, wykręcamy. Trzeba to wyczyścić i dać nowe. I tyle. No i dobra, idę teraz robić z drugą stroną. Teraz zaworki. Zaworki nowe wyglądają tak. Tak wygląda nowy zaworek. To jest na rurkę piętnastkę, a że mamy dziesiątki rurki wychodzące ze ściany, to taką przejścióweczkę trzeba tutaj włożyć. Tak, tak się to prezentuje. Tu już rurka prosto wchodzi do tego, do, do tej złączki. Mam nadzieję, że to widać. Tą kamerę mam tak ustawioną, jak, No i tego typu. Idę to skręcać. Na to pójdzie e, taśma P T F E, czyli teflon. Wkręcam i, i, i zobaczymy, i wieszamy grzejnik. Oczywiście co trzeba zrobić, to śrubunek. Mało kto to wie, trzeba zrobić zadziorę. A wiecie dlaczego? Jak ktoś wie, to dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy. Dobra, wykręcam stare śrubunki, nakręcam teflon na śrubunek nowy, wkręcam do grzejnika. Grzejnik jest oczywiście z odzysku. Klient chce stary grzejnik zawiesić z powrotem. Nie ma tu za bardzo co mówić, no. Stary grzejnik, nowe śrubunki. Gotowe. No i dobra, tutaj wieszam grzejnik już na ścianę. Rurki ze ściany wychodzą, grzejnik już przygotowany, śrubunki nakręcone. Teraz pozostało mi tylko dociąć rurki i pociągnąć tak, żeby weszły do zaworku, żeby ich nie było widać. Jak tutaj widzicie, wszystko dokręcam, śrubunki dokręcam, dokręcam te przystawki na dziesięć milimetrów. Wszystko pasuje, wszystko jest pięknie, au. I tutaj Sebek leci, o, dociął już, połączył z drugiej strony, teraz będzie robił, dotnie rurkę, o, sprawdzam, sprawdzam, dociąłem. I co, i wbiję, teraz dokręcę śrubunek i teraz wbiję inserta do środka i dociągam rurkę, wpiną, już jest wszystko fajnie, śmigo, będzie ciepło, au. A tutaj już kolejny etap pracy, muszę wyczyścić podłogę, no bo muszę ją zagruntować przed tym, zanim zacznę, zanim zacznę robić yy, samopoziom. Więc usuwam wszystkie boby, wszystko co z plastra spadło na podłogę, żebym mógł zrobić grunt pod samopoziom. Pozdro. Dobra, teraz tutaj troszkę robota do dupy strony. Tutaj zakładamy grzejnik i dopiero ciągnę rurki do grzejnika, bo grzejnik będzie ten. Ten grzejnik, ale nie mieliśmy zaworku. Zaworki nie przyszły z grzejnikiem, trzeba było kupić takie, żeby kolor pasował. Teraz znam rozstaw, środki, gdzie rurki mają mi wyjść ze ściany. Dopiero teraz właśnie mogę, mogę to zrobić. Wypuścić rurki, to przygotować, zarzucić i już wtedy będzie można to też tu zaciągnąć gładzią, to już gładzią zrobię, wyszlifuję i pomalować z wała wtedy. Hello youtubery, nie będę ściemniał, nie nagrywałem nic prawie dzisiaj. Co zrobiłem? Zrobiłem samopoziom. Zrobiłem samopoziom na całości tutaj. Miałem nie robić tam dalej, tam, tam. A też na cieniutko sobie tam zrobiłem.
Bo to jest samopoziom, który można bardzo cienko rozciągać. No i tyle, no coś tam nagrałem wczoraj. Taki odcinek dość ciulaty. Ale to już jest ostatni z tych serii odcinków, bo będziemy już teraz inaczej nagrywać to. Będziemy nagrywać w trakcie pracy, żebyście widzieli, co robimy. Timelapsy będą, bo już mnie to zaczyna nudzić, takie nagrywanie, pokazywanie, jak już coś skończyliśmy. Także tyle. Jeszcze tutaj wjedzie orędzie do Was. Nie noworoczne, tylko konkursowe. Z teraz już z takim finalnym yy, regulaminem, jak to zrobimy. No i bawimy się dalej. W środę już obiecuję, że filmik będzie lepszy i przyłożę się do tego, żebyście byli zadowoleni i żeby, żeby każdy oglądał do końca. Tyle. Dzięki bardzo i przechodzimy do orędzia. Ciao. Salut, orędzie. Orędzie dla oglądających. Dla tych, którzy śledzą nasz kanał, biorą czynny udział w naszym kanale, lajkują, zostawiają komentarze i są z nami co środę, co piątek na wszystkich live'ach. Oczywiście też są wszystkie shorty, które dodajemy. Dobra, jak już mówiłem wcześniej w filmie, mamy pomysł. Pomysł, na który nie wpadliśmy sami. Ten pomysł podsunęła nam pewna osoba. Nie będę zdradzał, jak ta osoba się tutaj nazywa, gdyż nie mamy pozwolenia. Nie pytaliśmy, czy możemy, więc nie będę mówił. A jest to osoba, która zawsze pisze komentarze pod, pod każdym filmem. Komentarze w rodzaju wypracowania. Także kto śledzi nasz kanał, to się domyśli, kto to jest. I dany osobnik wymyślił tak. Nasz konkurs powinien wyglądać w dany sposób. Robimy live'a. Oczywiście obowiązkowe jest być na tym live'ie, jeżeli chcesz wziąć udział w, w losowaniu nagród. Dlatego jesteś na tym live'ie. Druga rzecz. Czynnie bierzesz udział w, w tym, w czacie. O, w czacie. Piszesz do nas, my z tobą gadamy, ty do nas odpisujesz, żebyśmy widzieli, że jesteś na tym live'ie. Następna rzecz, to już jest ważne, bo to już dotyczy losowania. Będziemy losować tak, jak zawsze losujemy przez tą aplikację Comment Picker. Wyskoczy nam dane na jakieś tam konto, nie wiem które. Powiedzmy, że Marek wyskoczy ze swojego konta, to jest tylko przykładowo. I Marek wtedy dostaje od nas trzy pytania. Trzy pytania związane z naszymi filmami, z naszymi projektami, z tym, co, co się działo przez ten ponad rok u nas na kanale, żeby, żeby odpowiedzieć na trzy pytania. Jeżeli nie odpowiesz na trzy pytania, sorry, niestety, ale jeszcze raz będziemy losować.
Bo ta nagroda, te nagrody, można powiedzieć, są teraz skierowane do ludzi, którzy naprawdę oglądają nasz kanał i czynnie biorą udział w tym, w tym, co tutaj robimy. Nie chcemy już po prostu oddawać nagród dla jakichś randomowych ludzi, których nie znamy, bo wiemy, że jest tutaj dużo ludzi, którzy naprawdę wspierają nasz kanał i teraz chcemy, żeby taka osoba wygrała, która naprawdę jest z nami i, i śledzi nasz kanał. Dlatego taki jest regulamin. Trzy pytania. Jeżeli nie odpowiesz, to robimy następne losowanie. Następna osoba wpada, robi, znowu dostaje trzy pytania, już inne pytania. Będziemy mieli przygotowane bardzo dużo pytań. I w ten sposób zwycięzca naprawdę sobie zasłuży, bo będzie wiadomo, że śledzi nasz kanał. Dlatego jeżeli oglądasz ten film i nie oglądałeś naszych filmów i, i jesteś po tyle z informacjami, możesz przelecieć przez filmy. Nie ma ich za dużo, bo my tylko dodawaliśmy co, co środę i co piątek, więc nie ma ich za dużo. Możesz sobie przeglądnąć, żeby mieć jakąś tam wiedzę, co się stało. To nie będą jakieś trudne pytania, to będą bardzo łatwe pytania, żeby nie było, że jakieś tam sobie wymyślimy, nie wiadomo, z kosmosu gdzieś tam to da ta minuta i to, co Marek powiedział. Nie. To będą pytania w stylu takim, no nie mogę powiedzieć teraz, bardzo łatwym, bardzo łatwe pytania. Bardzo łatwe pytania i ci ludzie, którzy nas oglądają, odpowiedzą, w, już ja będę czytał to pytanie, a ta osoba już będzie wiedziała, o co chodzi. Więc taki jest pomysł na ten konkurs. I od tej pory już zawsze tak będzie u nas na kanale, jak będziemy losować jakieś nagrody, już zawsze tak samo każdy jeden konkurs będzie wyglądał. Już się nic nie zmieni, tak zostanie, nie będziemy robić już żadnych update'ów, wymyślać y, jakichś zasad, żeby coś tam coś... Nie. Zostaje tak, jak teraz jest. Dziękujemy Ci za ten pomysł, kolego. Myślę, że można tak powiedzieć. Yy, bo super, że wcześniej na to nie wpadliśmy, to naprawdę masakra. Szapaba, masz kurna umysł jak, no nie wiem, szkoda mówić. Nikt, nikt <laughs> na to nie wpadł. Także dziękujemy Ci bardzo. No i lecimy dalej. A co do tego, co pisałem wcześniej, że może byśmy zrobili, że ktoś, każdy wyśle tam po tym symbolicznym pięć złotych, czy tym funciaku, to nie, nie możemy tak zrobić, gdyż to już by było nielegalne, więc nie możemy tak zrobić, a nie chcemy mieć problemów, nie chcemy, żeby nam konto zawiesili, czy tam usunęli. Oczywiście wiadomo, jeżeli ktoś chce wesprzeć nasz kanał na live wtedy, czy też nawet teraz, czy kiedykolwiek, możecie zawsze sobie wykupić ten stick, sticker się to nazywa po angielsku, naklejka chyba po polsku się to będzie nazywało, że możecie wysłać tam coś, wesprzeć nasz kanał, bo wiadomo, że Że za coś musimy kupić te nagrody. Znaczy się, kupujemy je cały czas ze swojej kasy, bo na YouTubie do, jak na razie zaro-, zarobiliśmy dwadzieścia pięć dolarów, więc cały czas ze swojej kasy, którą zarabiamy z roboty, kupujemy, ale jak chcesz, czujesz coś takiego, że chcesz wesprzeć nasz kanał, śmiało, możesz teraz, czy na live'ie, czy kiedykolwiek. Nie ma żadnej presji. Wygrasz, nie wspierałeś, nie wpłaciłeś, ten bez znaczenia. Chodzi o to, żeby osoba wygrała, która naprawdę nas wspiera w komentarzach, w lajkach, w śledzeniu naszego kanału. Także tyle. Widzimy się na live'ie. Już więcej nie będę mówił o konkursie. Tak samo Marek nie będziemy, bo już wszystko zostało powiedziane. Nie ma co mówić. Wszystko wiecie już teraz. I tak to będzie wyglądało od tej pory już aż do końca, bo nasz kanał, taki jest nasz pomysł. Nasz kanał będzie się opierał na tym, że, bo już zaczęliśmy zarabiać, że z tych pieniędzy, które zarabiamy, będziemy też chcieli oddawać dla Was i dawać Wam nagrody, a że lubimy DeWalt, robimy na DeWalcie, to zawsze to będzie DeWalt. Nie mamy zamiaru innych nagród dawać, zawsze to będzie DeWalt. Także jak ktoś ma chęć zostać z nami i brać udział czynny w tym, w tym kanale, zapraszamy, zostań z nami i tyle. Myślę, że już wszystko zostało powiedziane i tyle. <laughs> Powtarzam się, bo to jest na spontana nagrywane, także wybaczcie mi. Mamy weekend, wy macie weekend, czyli będziecie odpoczywać. Ja nie mam weekendu, idę do roboty, bo trzeba cisnąć z tematem. Jak widzieliście w filmie wcześniej, już niedużo brakuje, żeby to zakończyć, ten projekt, także, także lecę. Ile mogę, to naprawdę pocisnę. Sobotę, niedzielę, potem przyszły tydzień. Marek wraca w czwartek do pracy i mam nadzieję, że jak wróci w czwartek, już niedużo zostanie, żebyśmy musieli dokończyć. No i co? I lecimy na następną robotę i tak już będzie do końca. Będziemy lecieć na następną robotę, następną, następną, następną. Miejmy nadzieję, że będzie robota. A teraz wpadnie filmik od Marka, gdyż Marek przesłał mi film. Jak wiecie, Marek jest na wczasach. Odpoczywa sobie na pewnej wyspie hiszpańskiej. I pozdrowienia ślę do Marka. Mam nadzieję, że wypoczniesz. Jak wrócisz, to będziesz miał siły, żeby pracować ciężko. Dobra, mamy weekend. Także jest to dobry czas, żeby napić się coli. Pozdrawiam, pijemy kolę. W weekend wiadomo, o co chodzi. Kto mnie zna, to wie. A to może być jedno z pytań, co Sebastian w weekend pije. Także się przygotujcie. Au, lecimy.
Siema, witam Cię, drogi widzu. Dzięki, że oglądasz nasz film. Przepraszam, że mnie nie ma, że nie uczestniczę, ale jestem aktualnie na Menorce. Lekko już, jak widzicie, zjarany po ryju, na czerwono. Tu jest, powinienem się wzorować na Adasiu, bo przynajmniej, przynajmniej go tak nie spaliło, bo w cieniu se leżał. Ale fajnie jest. Akurat czekamy, czekamy na drineczka jakiegoś. I co? Pozdrawiam Was. W środę jeszcze mnie nie będzie, bo dopiero wracam w środę, ale już na piątkowym filmie Was zobaczę. Może coś tu nagram, to Wam to Sebastianowi wyślę i dorzuci do piątek, do środowego filmu. Dzisiaj już nie zdążę, ale pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczyska. Pa!